Proszę zapiąć pasy, wchodzimy w strefę turbulencji. Nadchodzą dni i tygodnie, kiedy bezwzględnie trzeba zawiesić jałowe dyskusje, jakieś spory prestiżowe, nieporozumienia koalicyjne.
Mimo tego apelu premiera turbulencje w koalicji są coraz potężniejsze, a w ciągu ostatnich kilkudziesięciu godzin dramatycznemu pogorszeniu uległa również atmosfera w samym rządzie. Na jaw wyszło m.in., że wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna miał dostęp do najtajniejszych dokumentów polskiej dyplomacji, mimo że nie posiadał niezbędnego w tym celu certyfikatu wydawanego przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Koalicjanci żrą się już między sobą o wszystko, od kwestii światopoglądowych, po wydawałoby się tak oczywiste sprawy, jak konieczność obniżenia cen energii dla polskiej gospodarki, ponieważ po raz pierwszy od kilkunastu lat, a więc od poprzednich rządów Tuska, mamy do czynienia na wiosnę ze wzrostem bezrobocia, szczególnie widocznym w przemyśle. Ale możemy być pewni, że im bliżej będzie wyborów prezydenckich, spory między koalicjantami będą narastać i żaden istotny dla Polaków problem nie zostanie rozwiązany. Tymczasem Donald Tusk triumfuje i cieszy się, niepomny na swoje niedawne apele o jedność i solidarność, że jego partia pożarła już pozostałych koalicjantów i dzisiaj wygrałaby wybory, mimo że przy takim wyniku niechybnie straciłaby władzę. O tym wszystkim już teraz w najnowszym wydaniu programu Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Na wielu kanałach w tym miejscu usłyszą Państwo prośby o wsparcie finansowe i wpłaty, ale na kanale Polskość to normalność tak nie będzie nigdy, ponieważ moim celem jest budowanie społeczności polskich patriotów wokół tego kanału. Dlatego też wszyscy, którzy polskimi patriotami się czują, a jeszcze nie należą do naszej liczącej już ponad 165 tysięcy członków społeczności, proszę, by zechcieli kliknąć przycisk subskrybuj, gdyż dzięki temu nasze niezależne komentarze, zawsze wygłaszane z polskiego punktu widzenia, szerzej niosą się po YouTubie. A jeżeli mają Państwo jakieś wolne pieniądze i chcecie je przeznaczyć na szczytny cel, to proszę, wesprzyjcie kampanię wyborczą któregoś z kandydatów szeroko rozumianego obozu patriotycznego, czy Karola Nawrockiego, czy Sławomira Mentzena, czy Marka Jakubiaka, czy Grzegorza Brauna, czy doktora Artura Bartoszewicza. Albo wesprzyjcie któreś z potrzebujących wsparcia we własnym rozwoju mediów, chociażby Telewizję Republika czy Telewizję w Polsce 24. My tutaj na kanale Polskość to normalność prosimy jedynie o subskrybowanie kanału, ewentualnie o łapki w górę. Od kilku dni trwa medialna burza wokół wiceministra spraw zagranicznych Andrzeja Szejny. Na jaw wyszło bowiem, do czego przyznał się już on sam, że dotknięty jest chorobą alkoholową, A to oznacza, iż ma problemy z wykonywaniem swoich obowiązków i bywało nawet, że nie uczestniczył w ważnych głosowaniach ze względu na alkoholową niedyspozycję. Teraz jednak wyszło również na jaw, że Szejna, mimo iż wiceministrem spraw zagranicznych jest od 13 grudnia 2023 roku, wciąż nie posiada poświadczenia bezpieczeństwa wydawanego przez ABW, dającego możliwość wglądu w najtajniejsze dokumenty państwa polskiego. Jednak jak się okazuje, mimo to Szejna cały czas ma dostęp do takich dokumentów. Jak to możliwe, na antenie TVN24 wytłumaczył rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych Paweł Wroński.
Pan minister Sikorski wydał polecenie całemu kierownictwu, aby został złożony wniosek do ABW o dostęp do informacji tajnych. Oczywiście przez ten czas, kiedy ministrowie pojawiają się w pracy, muszą pracować od czasu do czasu na materiałach, które są klauzulowane. Pan minister na ten czas udziela zgody na dostęp do tych informacji, które są klauzulowane.
Teraz Radosław Sikorski tłumaczy się, że dopiero przedwczoraj dowiedział się o problemach Andrzeja Szejny, tych związanych z alkoholem i z innymi obyczajowymi ekscesami, o które oskarżają go koledzy z Lewicy, co opisała Gazeta Wyborcza. Tymczasem media donoszą, że ugrupowania tworzące parlamentarne zaplecze rządu Donalda Tuska żrą się już między sobą dosłownie o wszystko. Wiemy o sporach o aborcję czy fundusz kościelny, ponieważ one trwają od początku rządów. Teraz jednak do tych sporów dochodzą nowe, między innymi związane z obniżeniem składki zdrowotnej dla przedsiębiorców. Było to obietnicą trzeciej drogi PSL-u i Polski 2050 Szymona Hołowni. Ten postulat popiera również Koalicja Obywatelska, przynajmniej oficjalnie, ale przeciwna jest Lewica. I mimo że projekt obniżenia owej składki dla przedsiębiorców bez problemu zyskałby większość w Sejmie, ponieważ poparłyby go zarówno kluby Prawa i Sprawiedliwości, jak i Konfederacji, to jednak nie jest poddawany pod głosowanie. Tymczasem premier Donald Tusk, który oficjalnie apeluje do swoich koalicjantów o jedność i solidarność wobec turbulencji, które rzeczywiście niechybnie grożą polskiemu państwu zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie, jednocześnie triumfuje i cieszy się, że Koalicja Obywatelska w kolejnym już z serii sondaży pożera trzecią drogę oraz Lewicę. Tak oto premier skomentował badanie dla ośrodka Opinia 24. Prawie 8 punktów przewagi. Kocham was. A przecież z tego sondażu jednoznacznie wynika, że mimo iż Koalicja Obywatelska zyskałaby dzisiaj niemal 35% poparcia w wyborach parlamentarnych, to jednocześnie zarówno Trzecia Droga, jak i Lewica nie weszłyby do Sejmu, a więc oznaczałoby to dla ugrupowania Tuska utratę władzy i co 3/5 mandatów w Sejmie dla koalicji Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji, która, jak pokazują wypowiedzi polityków obydwu ugrupowań, jest zdecydowanie bardziej prawdopodobna niż współpraca Konfederacji z partią Tuska po ewentualnych nowych wyborach, chociaż oczywiście w polityce niczego nie można wykluczyć. Są jednak rzeczy pewne i należy do nich to, że koalicjanci, którzy są pożerani przez partię Tuska, a więc Trzecia Droga oraz Lewica, będą się bronić, będą coraz ostrzej stawiać swoje postulaty i pokazywać swoją odrębność na tle koalicji rządzącej, co oznacza, że co najmniej do wyborów prezydenckich nie zostanie przeforsowany żaden istotny projekt ustawy. Wniosek, jaki z tego płynie, szanowni państwo, jest jeden. 18 maja będziemy głosowali w wyborach prezydenckich, ale tak de facto weźmiemy udział w referendum nad tym, czy chcemy, żeby Polską nadal rządził Donald Tusk i jego nic nieznaczące koalicyjne przystawki, czy chcemy zmiany, zmiany na lepsze i pchnięcia Polski na tory rozwiązywania najważniejszych problemów, które stoją przed naszym krajem, ponieważ nie stać nas na marnowanie czasu, a ewentualne zwycięstwo bonżura Rafała Trzaskowskiego niewątpliwie będzie dla Polski przekreśleniem szans na rozwój przez najbliższe 5 lat. Pamiętajmy o tym, to będzie referendum nad rządem Donalda Tuska i rozmawiajmy o tym w takim właśnie tonie z naszymi bliskimi i znajomymi, którzy może mniej interesują się polityką, ale przecież odczuwają w swoich portfelach tę wszechobecną drożyznę i coraz trudniejszą sytuację na rynku pracy. Jak Państwo uważacie, dotrzemy z takim przekazem, my, polscy patrioci, do naszych rodaków i zdołamy spowodować, że 18 maja wygra interes naszej ojczyzny, wygra Polska? Dajcie znać w komentarzach. Proszę raz jeszcze o subskrypcję i łapki w górę. Kłaniam się. Do zobaczenia.